Siemaneczko, moi drodzy, taka krótka relacja, jako że teraz czekam przed szkołą, e, konkretnie mówiąc liceum, to jest ogólniak chyba numer jeden w Lęborku, o ile się orientuję. Ja tutaj akurat do szkoły nie chodziłem, ale chodziły moje siostry, z tego co wiem to chyba trzy, także tak tylko w skrócie, czekam na spotkanie z klientem. W związku z tym, że jest dzisiaj pierwszy dzień szkoły, to powiem wam krótko. Dzieci czekają na dzwonek, dzieci czekają na przerwę, a u nas na naszych działkach nie ma żadnej przerwy. Jest bez przerwy, cisza, spokój, w zaciszu. I co jeszcze mogę dodać? No to, że te działki, transakcje z nami są bardzo proste. Na raty, bez banków, bez oprocentowań jakichś tam, nie wiadomo, wydziwień, zabezpieczeń, zdolności, proste umowy, yy, chyba prostsze niż tabliczka mnożenia. Więc po szczegóły zapraszamy do nas, ciało kochani, a dla dzieci życzymy wszystkiego dobrego z okazji roku szkolnego, abyście mieli średnią tylko sześć zero, więcej nie trzeba. Ciało!